Ludowy Uczniowski Klub Sportowy w Domaszowicach powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, ponad trzydzieści lat temu. Zarząd klubu. Prezesem klubu jest Halina Kwaśnicka, zastępcą prezesa jest Halina Nieśpiałowska, a sekretarzem Alicja Pilak. Klub zrzesza obecnie trzydziestu czterech członków dorosłych i ponad sto dzieci zawodników Szkoły Podstawowej w Domaszowicach i Publicznego Gimnazjum w Domaszowicach. Baza klubu. Sala sportowa o wymiarach dwadzieścia cztery na dwanaście. Przyświeca zawodnikom takie hasło: praca czyni mistrza i ruch to zdrowie. Klub, w którym są dwie sekcje, sekcja piłki nożnej i lekkoatletyki. Boisk, kompleks boisk przyszkolnych, na którym mieści się boisko asfaltowe do piłki ręcznej, tereny do biegania, boisko do mini piłki nożnej, boisko do siatkówki oraz na boisku bieżnia okólna o długości dwustu metrów, bieżnia żużlowa i skocznia w dal oraz rzutnia do pchnięcia kulu, kulą i rzutnia do rzutu dyskiem.
Wejście do sali sportowej, którą użytkuje Ludowy Uczniowski Klub Sportowy Młodzik. Klub ma w użytkowaniu również mini siłownię, albo inaczej mówiąc mini salę ćwiczeń, która mieści się na widowni sali sportowej. Na tejże mini sali do ćwiczeń odbywają się zajęcia popołudniowe w ramach klubu, a także lekcje wychowania fizycznego. Podczas zawodów służy jako widownia, opuszcza się kotary siatkowe, żeby dzieci nie miały dostęp, dostępu do siłowni. Korytarz przy sali sportowej, na którym uwidocznione są wszystkie wyniki zawodów, wszystkie testy sprawności dla szkoły podstawowej i gimnazjum. Szkoła posiada wiele osiągnięć sportowych. Podsumowanie jest na tej oto tablicy.
Są również rekord, uwidocznione rekordy szkoły w lekkiej atletyce dla wszystkich szkół. Z szkoły podstawowej, sześcioklasowej i dawnej ośmioklasowej oraz dla gimnazjum. W gablotach przedstawione, umieszczone są wszystkie puchary, które dotychczas zdobył Ludowy Uczniowski Klub Sportowy w Domaszowicach. To są puchary zdobyte przez szkołę podstawową ośmioklasową. Natomiast tu są puchary zdobyte przez szkołę podstawową ośmioklasową. W gabinecie nauczycieli wychowania fizycznego i trenerów Ludowego Uczniowskiego Klubu Sportowego jest również ekspozycja zdobytych pucharów. Są to puchary zdobyte przez Publiczne Gimnazjum w Domaszowicach. Jest to pokój pracy trenerów i nauczycieli wychowania fizycznego. Uczniowie Ludowego Uczniowskiego Klubu Sportowego Młodzik dotychczas zdobyli trzysta dziesięć pucharów i dwieście i czterysta siedemdziesiąt cztery medale na zawodach zagranicznych, krajowych, wojewódzkich, makroregionalnych i międzywojewódzkich. Jest to sukces ponad trzydziestoletni klubu, na który pracują głównie Halina i Jan Kwaśniccy.